Siemano, siemano wszystkim. Odnoszę się do słów Farmazona, który, kurczę, robi z siebie jak zwykle niewiniątko i jaki on jest biedny i pokrzywdzony. Pewnie znając życie za darmo nie dostał. To po pierwsze. Po drugie, usuwam te story, wcześniejsze story, tylko dlatego, bo mnie Polak o to poprosił. Trzecia sprawa. Pewnie i tak, kurde, prawda niedługo się, pewnie i tak niedługo prawda wyjdzie na jaw, ale tylko mówię, usuwam te story, żeby dalej nie siać afery, bo mnie o to poprosili i tylko dlatego. Zresztą mam swoje kurde sprawy, pierdzieli mnie to, co tam się dzieje u niego i tak dalej, ale mam nadzieję, że zaraz prawda wyjdzie na jaw, a to, co się stało, to pewnie mówię, znając życie i znając Farmazona za darmo nie został tak skarany. I tyle. Bo tak szczerze mówiąc, nagle wbija dwóch chłopów, kurczę, do niego na chatę i go tną, tak? O tak, o, o tak, o, o tak, o. Sobie wbijają, tak? Mówi jeszcze, i to jest najgorsze, że wrzuca to na kanał, kurczę, robi z tego nie wiadomo co, wrzuca na swój kanał ten Władca Piekieł czy jakoś tak, nie? Brawo. Kolejna sprawa, dostaję teraz wiadomości, teraz jaki ja nie jestem zły i tak dalej. Głównie wiadomości od osób, właśnie typowych hejterów, gdzie mają 0 zdjęć, 4 obserwujących i 2000, że oni obserwują. Ale mówię, to mniejsza o to. I kurde, nawet gdyby ktoś tam wpadł na chatę, no to ja bym siedział cicho i tak dalej. Nie sobie robił teraz, kurde, otoczkę, jaki on jest teraz pokrzywdzony i tak dalej i kurczę, robi sobie materiał do YouTube'a. Jeżeli tak jest pokrzywdzony.